Witajcie kochani, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć coś niekowidowego, wydaje mi się ważnego, biotechnologicznego. Żyjemy w takim świecie, gdzie bardzo wielu z nas jest skonstruowanych mentalnie w ten sposób, że zasadniczo chciałoby mieć ciastko i zjeść ciastko. Żyjemy w, w takim oto problemie, że mamy masowe uprawy roślin, ponieważ każdy by chciał jeść truskaweczki, ubierać się w dobre bawełniane koszulki, yy, mieć oleju rzepakowego pod dostatkiem, a nie tyle, żeby nie umrzeć z głodu, yy, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast takie uprawy są niszczone przez szkodniki. Szkodniki te na ogół są larwami owadów lub też owadami. Trzeba zatem te owady yy, zabijać. I to zabijać w sposób masowy przy ich masowych pojawach. Owady również, na przykład komary, nie tylko że kąszą, co jest mało przyjemne, ale powiedzmy, że jest dużo nieprzyjemnych rzeczy na świecie i nie uważam, że należy zabijać inne istoty tylko dlatego, że są dla nas nieprzyjemne. Ale komary, jak też na przykład kleszcze, które nie są owadami, tylko pajęczakami, roznoszą choroby zakaźne. Są wektorami bardzo wielu chorób zakaźnych, zwłaszcza wirusowych, zwłaszcza tak zwanych wirusów tropikalnych, zwłaszcza wirusów, na które do dzisiaj nie mamy szczepionki mimo prób jej zrobienia, takich jak Zika, czy Chikungunya, czy Denga. Tam są właśnie te zjawiska antibody related enhancement, o których już Wam opowiadałam przy innych okazjach, także sobie wróćcie do odcinków o Dendze na przykład, żeby zrozumieć problem. Nie ma szczepionki przeciwko wirusowi Zika, który powoduje mikrocefalię płodów, czyli rodzą się dzieci niezdolne do życia, nie tylko opóźnione rozwojowo, ale po prostu z małomózgowiem. Masowo się rodzą. To zakażenie ciężarnej powoduje, że takie dziecko się urodzi na pewno. Um, Kraje Ameryki Środkowej i Południowej są szczególnie narażone i um, ze względu na zmiany klimatyczne te komary się przemieszczają w górę. Dość wszędobylskim komarem, czyli na przykład w stronę Florydy, Meksyk, Kalifornię. Oczywistym jest zatem, że kraje takie jak U S A no nie mogą sobie pozwolić, żeby takie choroby się rozprzestrzeniały wśród ludności. Można zatem pryskać. To kosztuje dużo pieniędzy, a owady się uodparniają na te insektycydy i trzeba by było wymyślać coraz nowe. To wcale nie jest tanie i wcale nie jest lepsze od jakichkolwiek innych sposobów.
które można sobie pomyśleć. I sposobami, które sobie pomyślano, są sposoby oparte o inżynierię genetyczną. I teraz nas to może oczywiście oburzać, ponieważ my jesteśmy jeszcze w stanie sobie poradzić z G M O, dopóki to jest jakaś bakteria albo dróżdż, który robi insulinę dla cukrzyków typu pierwszego. A robi. Czy hormon wzrostu, czy różne inne, bardzo niezbędne nam lekarstwa. Jesteśmy to w stanie zaakceptować. Jakoś nie widzimy relacji z nami specjalnej. Natomiast jeśli te modyfikacje genetyczne dotyczą roślin, którymi się żywimy, lub zwierząt hodowlanych, a takie są robione, lub też, jak w tym wypadku, o którym chcę Wam opowiedzieć, owadów, które dzięki tym modyfikacjom genetycznym chcemy zwalczyć, no to wtedy tak zwana ludność miejscowa jest oburzona i tu się pojawia, i tu się pojawia to zjawisko mieć ciastko i zjeść ciastko, bo nie chcę, żeby moje dziecko dostało Ziki, ani chikungunyi. Nie chcę, żeby pryskać i żeby od tego zdychały zapylacze i żeby było zagrożonych na świecie pół miliona gatunków owadów. Dzisiaj jest zagrożonych wyginięciem pół miliona gatunków owadów. Ja tego wszystkiego oczywiście nie chcę, ale transgenicznych komarów też nie chcę. No, to jest właśnie taka postawa. To trzeba coś tutaj jednak zdecydować, że się godzę na tą Zikę na przykład, albo że się godzę na ten pomór pszczół. Tu, tu nie ma dróg, które prowadzą do Arkadii. Tu każda droga jest obarczona ryzykiem. Są, za, są zatem drogi nieznane, co do których ryzyka nie wiemy zbyt wiele, i drogi znane, których ryzyko znamy i których ryzyko jest duże. Bo już je znamy i wiemy, że jest duże. Tu nie ma innych wyjść. Więc człowiek tak jest skonstruowany i kiedyś dlatego wymaszerował z Afryki, żeby uciec przed głodem, przed pustynnieniem sawanny i tak dalej, i tak dalej. I, i udał się na kontynent euroazjatycki w poszukiwaniu lepszego życia, że nie jest całkiem niezdolny do podejmowania ryzyka i pójścia w nieznane. Natomiast współcześni ludzie są mniej chętni. Nawet jeśli widzą zagrożenia i znają te ryzyka obecne i oceniają je jako bardzo wysokie. Więc teraz o co chodzi z tymi komarami? Jest firma, która się nazywa Oxitec w Ameryce i od lat ona już w swoich laboratoriach produkuje transgeniczne owady. Żeby Wam tu, żeby nie mówić tylko o komarach i zaraz do nich wrócimy, gdzie jest komar egipski, yy, który wcale nie żyje wyłącznie w Egipcie, ale na, w całej strefie klimatycznej, w której znajduje się Egipt, na całym globie praktycznie. Że ten komar egipski nie jest częstym gatunkiem. Powiedzmy, że na Florydzie jest tylko cztery procent tego komara wśród wszystkich komarów, ale jest odpowiedzialny za spore, około połowy lub więcej zakażeń różnymi wirusami. On je najchętniej przenosi, więc jest go mało, a szkodzi dużo.
Niszczenie selektywne jednego gatunku komara w przypadku środków chemicznych jest absolutnie niemożliwe. Nie znamy tak wybiórczych środków i nie sądzę, aby one istniały, bo gatunki komara nie różnią od siebie tak znacząco, żeby znaleźć coś, co będzie mordercze dla jednego, a nie mordercze dla drugiego i żeby to był związek chemiczny dający się syntetyzować i produkować w dużych ilościach. Jeszcze nie wymagający jakiejś szczególnej konserwacji, dający się łatwo przechowywać. No, no, wymagamy od tej nauki, żeby nie wiem jakich szczytów sięgała. Nie sądzę, żeby, żeby yy, to, to już jest powyżej rocket science, to co tutaj ktoś by sobie wymyślił. Yy, Więc mamy takie komary, które roznoszą dużo, a jest ich mało, więc wyniszczenie tego gatunku, czy, do, czy przynajmniej zbijanie takich sytuacji, jego masowych pojawów, yy, nie odbije się prawdopodobnie negatywnie na ekosystemie, ponieważ larwy komarów, które są pożywieniem licznych ptaków i innych zwierząt, będą nadal w tej wodzie się znajdować, ryby nie zagłodzą się. Tylko to nie będą larwy komara egipskiego, no, larwy innych komarów, bo jeszcze nie było takiej niszy ekologicznej, która opróżniona nie zostałaby zapełniona. O ile jest czym się wyżywić w tej niszy dalej, czyli ona nie została opróżniona ze względu na jej toksyczność lub ze względu na brak pożywienia. Więc tutaj mamy tą sytuację mniej więcej ogarniętą intelektualnie. To nie jest wszystko super bezpieczne i wszystko wiemy i jest jasnym, że natomiast to nie jest tak, że nikt nie rozważa żadnych ryzyk. Rozważa się ryzyka, które sobie jesteśmy w stanie wyobrazić na podstawie doświadczeń, które już mamy. I we wszystkich przypadkach tak jest. Nie możemy sobie wyobrazić wszystkiego i nie możemy się bać wszystkiego, bo nie wyjdziemy z domu. Oxitec zatem zrobił już do tej pory takie zmodyfikowane genetycznie owady krzyżowiaczka. Tan, tantnisia krzyżowiaczka, jaka piękna nazwa dla owada, który niestety niszczy uprawy roślin kapustowatych do tak zwanego dna. I tu nie chodzi tylko o kapustę białą i czerwoną, ale również na przykład o rzepak, a to jest poważniejsza sprawa. Aczkolwiek ja lubię kiszoną kapustę i e, nie umiałabym sobie odmówić jej, jej istnienia. Poza tym jest też motyl, ten nie ma polskiej nazwy, bo się bawełny w Polsce nie uprawia, Pectinophora gossypiella. Gąsienica jest szkodnikiem bawełny. I to ta firma już wypuściła w Arizonie wcześniej eksperymentalnie.
Yy... I wcześniej jeszcze, o tym kiedyś w Gościu Niedzielnym pisałam, pozdrawiam Tomka Rożka, jest muszka śródziemnomorska, Ceratitis capitata, która jest śródziemnomorska tylko z nazwy, bo tak naprawdę jest globalnym owadem, niszczącym globalnie rośliny, uprawy roślin typu owoce miękkie, orzechy typu migdałowiec i tak dalej. Więc jest to pewien bardzo, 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 bardzo poważny szkodnik. No i teraz yy, co wymyślono? Bo tutaj zrobić owada, który nie roznosi jakiejś choroby, jest trudno. Pracuje się nad takim komarem, żeby się nie zarażał malarią. Sam on się nie zarażał. To jest jakiś pomysł, ale to nie jest proste. Bo te jego wrażliwości na malarię to są pewne produkty genów, które są mu do życia niezbędne, z czego malaria skwapliwie korzysta. Więc to jest nieproste. Innym pomysłem przy takich szkodnikach klasycznych jest, no to pozbądźmy się tego szkodnika, ale tylko jego i wybiórczo. Nie, że wszystkie muszki, albo wszystkie komary, albo w ogóle wszystkie owady, bo insektycydy są bardzo szerokiego, to są neuroparalizatory na ogół lub też związki hamujące powstawanie chityny, więc one będą, przepraszam za wyrażenie, walić po wszystkim jak nalot dywanowy na Drezno. Po wszystkim, co tam sobie buduje pancerzyki chitynowe i tak dalej. Więc to trzeba tak dosyć bardziej specyficznie, a ponieważ istnieje nadal i jest ważna definicja gatunku, że w obrębie gatunku samiec i samica krzyżują się, dając płodne potomstwo, i to działa u owadów na ogół, no to yy, wymyślono, że to można wytłuc te komary genetycznie, tylko trzeba zrobić takie coś, żeby ten gen zabójca rozprzestrzenił się w populacji. To nie, a to już jest najtrudniejsze, bo na ogół takie geny zabójcy, no to nie są jakieś obciążenia genetyczne. Nie jest prosto żyć z genem, który, który produkuje jakieś białko, które nas zabija. Albo z brakiem jakiegoś genu, który jest nam do życia niezbędny. To w ogóle ciężko zrobić taki, takiego insekta i to się robi w ten sposób, że pewne geny oporności na leki, typu na tetracyklinę, wbudowuje się razem z tym, z tym, z tym genem zabójcą, albo z tą de- delecją, czyli z tym wycięciem genu szkodliwego i ten gen na tetracyklinę powoduje, że, że ten produkt jest jednak produkowany, czyli jak w laboratorium mnożymy, krzyżujemy ze sobą samce i samice takiego komara, to to potomstwo powstaje i nie zdycha i ono daje kolejne pokolenia i nie musimy tego transgenicznego komara robić za każdym razem. On żyje i funkcjonuje, jedząc pożywienie z tetracykliną. Jak tetracyklinę zdjąć, to to potomstwo jest martwe. W sensie nie przepoczwarza się, nie dojrzewa i nie jest w stanie wydać kolejnego pokolenia. Więc wymyślono, że trzeba to robić u samców, jeśli chodzi o komary, no bo samce nie kąszą, nie biorą tego krwawego posiłku, który jest niezbędny samicom komara, żeby w ogóle jaja się rozwijały dalej w zarodki, ponieważ tam jest niedobór żelaza i one potu nas kąsają, tylko samice. Więc samce, nawet jeśli sobie będą żyć dalej w środowisku, do, przepraszam, kolejnej wiosny, no to one nam nic nie zrobią na tej malarii, czy w tym wypadku komara egipskiego, tych wirusów typu Zika, chikungunya, denga, wirus zachodniego Nilu, wirus końskich encefalopatii od japońskiej po wenezuelską nie będzie roznosił, bo go nie będzie. Więc teraz mamy oto taką sytuację, że komara owego można w ten sposób zabić, że tworzymy transgenicznego samca, który ma gen śmiercionośny dla żeńskiego potomstwa. Samcom nic nie jest. Natomiast żeńskie potomstwo krzyżówki z normalną samicą, która tam fruwa w powietrzu i nigdy nie była żadna transgeniczna, jest skazane na śmierć. Tak to jest wyliczone, że ono się nie rozwinie i nie skrzyżuje. I teraz e, wypuszczamy go, czyli jaja tego komara gdzieś tam wystawiamy gdzie trzeba, one się rozwijają i te komary idą w środowisko. No i krzyżują się z tymi samicami. Po roku czy półtorej takich krzyżówek eksperymentalnych w Brazylii populacja tego komara spadła o dziewięćdziesiąt pięć procent w tych rejonach, gdzie był wypuszczany. To są tak zwane doświadczenia polowe. W tej chwili, i dlatego o tym mówimy, amerykańskie stosowne urzędy na Florydzie się zgodziły, żeby taki eksperyment na razie na tysiącach samców, a potem w, w możliwości rozszerzenia tego do kilkuset tysięcy samców rozpocząć właśnie na Florydzie. I teraz to będzie się działo. To, to w kwietniu to jest właśnie ten sezon, kiedy komary się parzą i potem larwy się rozwijają w stojących oczkach wodnych rozlicznych, kałużach i tak dalej. No i zobaczymy. To miejsce na Florydzie, o którym tutaj rozmawiamy, które wreszcie się mieszkańcy zgodzili, żeby zrobić, czyli przestali funkcjonować w świecie, że chcą ciastko i, i zjeść i mieć, jak również no, te władze rejestrujące się przychyliły do wniosku rejestracyjnego, do zaakceptowania go. Tam się milion dolarów w sezonie wydaje tylko na ten oprysk przeciwko tym komarom, nie mówimy o innych rzeczach. No i, i niestety jest widoczna hekatomba owadów wszelkich po tym oprysku, więc to nie jest takie banalne. A to jest sezon kwitnienia, więc te wszystkie pszczoły też tam są.
My tu nie mamy dobrych wyjść. Ja uważam, że to wyjście genetyczne jest najlepsze z możliwych, ale są w nim ryzyka. Ryzyko numer jeden. Wyobraźmy sobie, że któreś z tych samic przeżyją i takie coś zaobserwowano w Brazylii, że z jakich względów wyłączały tam w ramach tej krzyżówki, no wiadomo, plemnik powstaje, gen może wyskoczyć, w ramach jakiejś rekombinacji przy spermatogenezie, więc bez tego toksycznego genu, ale miały gen reporterowy, czyli one wynikły z krzyżówki, czyli tam się świeciły. One wynikły z krzyżówki z tym samcem, ale nie dostały tego śmiertelnego genu i żyją. I rozprzestrzeniają na przykład ten, ten gen oporności na tetracyklinę. To ma swoje konsekwencje, może mieć. Na przykład one mają swój mikrobiom owady, czyli swoje bakterie w jelitach. Te bakterie mogą złapać ten gen, ale to jest taki zwykły gen oporności na tetracyklinę, który, umówmy się, w szpitalach <laughs> występuje w dużych ilościach u bakterii, więc to jest takie zagrożenie, że ktoś jeszcze drewna do lasu dosypie. Czyli że te bakterie z tych owadów jakoś tam ten gen wychwycą, ponieważ te bakterie nie są w stanie nas kolonizować, a my rzadko jadamy owady, chyba że ktoś jest świętym Janem Chrzcicielem i żywi się szarańczowym miodem, albo jest profesorem Łukaszem Łuczajem i żywi się pędrakami różnymi w ramach swojej dzikiej kuchni. No to ptaki jedzą te owady, no dobra, no to ich biom przejmie, no to my zjemy ewentualnie takiego ptaka i, albo jakiś drapieżnik, którego my jemy, zje takiego ptaka i potem my upolujemy tego drapieżnika i, e, i zjemy go, tak? No można sobie nawet taki, taki, taki ciąg łańcucha pokarmowego wyobrazić, jakaś tam wreszcie bakteria, która ten gen oporności na tetracyklinę ma trafić do naszych jelit. Póki to jest gen oporności na tetracyklinę, jako mikrobiolog mówię, well, <laughs> tego kwiatu jest pół światu i tutaj jest to noszenie drzewa do lasu. No ale możemy sobie wyobrazić, że to jest jakiś poziom zagrożenia. Większym moim zdaniem jest to, że, że w ramach spermatogenezy ten zabójczy gen będzie ileś tam, z jakąś tam częstością wyskakiwał, w związku z tym jak to zacznie iść miliony, do takich transgenicznych potem samic, które jednak dostały czy tę oporność na tetracyklinę, czy gen reportera, będzie potem coraz ciężej monitorować, co się tak naprawdę dzieje w tej populacji. Bo my dzisiaj stwierdzamy, które są transgeniczne, a które nie, chociażby oświetlając je określoną długością światła i patrząc, jaką emisję widzimy z tych owadów. No więc mamy taki system, w którym przekazujemy dzięki samcowi gen na potomstwo i nie powstają właśnie samice. To jest system na ogół nazywany Medea, od tej Medei starogreckiej. Kto nie pamięta mitu, przypominam, że to była taka sympatyczna bardzo wróżka i wnuczka Heliosa. Ona się zakochała w Jazonie, Jazon w niej. I było fantastycznie, miała z nim dwoje dzieci. Ale potem Jazon zakochał się w jeszcze innej pani i ona się tak zdenerwowała, że zamiast po prostu y, ukarać tego Jazona, to zabiła własne dzieci. No.
Medea. To jest bardzo piękny skrót od <laughs> bardzo pięknej nazwy tej technologii, ale tak wyszło. Ja już wam kiedyś opowiadałam, że w dobrych laboratoriach dużo się pracuje nad ciekawymi, chwytliwymi nazwami. Czy ja uważam, że to jest jakaś nowa epoka w inżynierii, w bioinżynierii? Tak. Dlatego, że takie konstrukty już bywały, natomiast one jeszcze nie osiągały zdolności sprawczych, czyli nie bywały wypuszczane w naturze. Czy sytuacja dojrzała? Tak. Ponieważ ocieplenie klimatu i tak dalej powodują, że te komary idą na północ. I to, co nas nie obchodziło, bo to było w jakichś odległych, tropikalnych <laughs> krajach, których mieszkańców mieliśmy gdzieś. Ja ostatnio się nawet spotkałam, taka jedna pani, niekoniecznie znajoma, wyraziła była na swojej ścianie facebookowej pogląd, że co to się porobiło, że społeczeństwa zachodnie testują te szczepionki przeciwko koronawirusowi na swoich własnych dzieciach. Kiedyś to takie rzeczy robiono w trzecim świecie. No bardzo ciekawy jest to pogląd, że dzieci w trzecim świecie się czymś różnią od naszych. Ja myślę, że jest to pogląd bardzo głęboko niechrześcijański, ale <clears throat> to już każdy sobie musi sam znaleźć odpowiedzi. Co jemu się wydaje stosowne, jeśli chodzi o dziesięcioro przykazań i dwa przykazania miłości w życiu. I jaki stosunek do innych ludzi, jakie ich ocenianie i jakie ich dzielenie na kategorie lepszości i gorszości. Po kolorze skóry może niektórzy dzielą to. Bardzo przykre jest, bym tak powiedziała. Żeby zakończyć z tą filozofią, jest taka technologia, jest taka firma, jak Medea, jest taka firma y, amerykańska, która zrobiła już kilka takich owadów i po troszku je wypuszcza. Jeśli chodzi o szkodniki upraw, ja bym dyskutowała, czy to jest niezbędne, aczkolwiek to tam właśnie idą największe tony tych, tych pestycydów i insektycydów, więc wiecie, o co chodzi. To tam głównie giną te pszczoły, a nie w miastach, jak sprayujemy przeciwko komarom, aczkolwiek w miastach gazując komary, gazujemy też wszystko, co, co w tych krzakach siedzi i jest owadem. No przecież wszyscy mają tego jasną świadomość, nieprawdaż? To bywają interesujące populacje owadzie. No więc jeśli chodzi o szkodniki upraw, fajnie, ale trzeba nad tym myśleć, bo to są duże areały i trzeba się naprawdę zastanowić. Tu są wtedy większe liczby tych owadów. Wiecie, magia wielkich liczb jest też taka, że różne mutacje, co się nie zdarzają w małych liczbach, to się zdarzają w dużych liczbach. Bo już częstość tej, tej replikacji kwasów nukleinowych, tych D N A owadów jest częsta, tych plemników się wytwarza znacznie więcej. Ja Wam tłumaczyłam, że zjawiska dotyczące wielkich liczb są nieco inne niż zjawiska dotyczące małych liczb, czyli choćby takich eksperymentów polowych. Natomiast jeśli chodzi o komary roznoszące choroby, to ponieważ gatunków komarów jest naprawdę tysiąc pięćset, sto, dziewięćset i to nie jest tak, że komarów nagle zabraknie na świecie, jako pożywienia dla, dla innych organizmów, które się nimi żywią, to byłabym za tym, żeby poważnie rozważyć niszczenie niektórych populacji komarzych, czy naprawdę ograniczanie ich w momencie gwałtownych pojawów, aby te choroby się nie rozprzestrzeniały gwałtownie i epidemicznie, bo to jest groźne. I to jest kilka przypadków, to jesteśmy to w stanie kontrolować i przeżyć. Jak to się robi tysiące przypadków, tak jak było w przypadku Ziki w Brazylii, to to się robi poważne. I chyba Wam już dzisiaj podziękuję.